Cześć, dzisiaj film, który jest uzupełnieniem recenzji słuchawek Savio Nexus oraz Savio Stratus. Jest to po prostu porównanie tych dwóch headsetów. Są bardzo podobne, ale nie identyczne. Tak więc zobaczymy, co tutaj wyjdzie z tego porównania. Tak więc tak, porównam Wam je fizycznie, zdam Wam sprawozdanie na temat odsłuchu dźwięku, czyli różnice w poszczególnych tonach, na przykład jedne mają mocniejszy bas i tak dalej. No i porównacie sobie jeden do jeden mikrofony tych słuchawek, tak więc mam nadzieję, że będzie ciekawie. Aktualne ceny i promocje na te słuchawki sprawdzicie sobie w linkach w opisie filmu, tak więc zachęcam do sprawdzenia, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! W obu przypadkach przewód jest na stałe. Zabezpieczono go wytrzymałym oplotem, a na przewodzie znajduje się pilot z potencjometrem regulacji głośności i wyłącznikiem mikrofonu. Długość przewodu to dwieście dwadzieścia centymetrów. Zakończenie to wtyk mini jack czteropinowy. W zestawie jest także rozgałęźnik na dwa wtyki trzypinowe. Mikrofony w obu przypadkach są odpinane. Słuchawki Savio Nexus posiadają przetworniki o średnicy pięćdziesiąt milimetrów. Konstrukcja jest elastyczna i wytrzymała. Poza regulacją na prowadnicach możemy regulować także obudowy przetworników. Pady wypełnione są trwałą pianką Memory Foam, odporną na odkształcenia. Słuchawki Savio Stratus są również elastyczne, jednak nieco mniej niż Savio Nexus. Konstrukcja jest wytrzymała, jednak tutaj mamy regulację jedynie na prowadnicach. W padach również zastosowano Memory Foam. Średnica przetworników wynosi czterdzieści milimetrów. Mikrofon słuchawek Savio Nexus dzięki nieco innemu wyprofilowaniu jest nieco dłuższy i także nieco bardziej podatny na doginanie. A co z jakością dźwięku? Jest ona porównywalna, czyli dźwięk jest wyraźny, mocny i dostarcza sporo detali. Jednak w przypadku słuchawek Savio Nexus większe przetworniki o średnicy pięćdziesiąt milimetrów sprawdziły się nieco lepiej, zapewniając odrobinę większą szczegółowość dźwięku i bardziej gładki bas. Natomiast w obu przypadkach bas jest dość wyrazisty, jednak umiarkowany, dlatego nie są to słuchawki o ciepłym brzmieniu, a bardziej neutralnym i naturalnym, co jest według mnie zaletą. Dzięki temu podczas odsłuchu muzyki, jak i podczas grania w gry komputerowe możemy liczyć na realistyczny dźwięk wysokiej jakości. Co do dopasowania się do głów, testy pokazały, że słuchawki bardzo dobrze leżą tak na graczach o mniejszych, jak i większych głowach i dopasowują się do nich bez większego problemu. Natomiast więcej co do tego dopasowania posłuchacie przy okazji testów mikrofonów już za chwilkę. Zapraszam do zapoznania się z ofertą partnerów kanału. Sklep mocny komputer kropka p l, producent komputerów gamingowych Mastero oraz serwis Instant Gaming, w którym znajdziecie gry na wszystkie platformy.
Ok, teraz zapraszam Was na porównanie mikrofonów. Tak więc sprawdźmy. Ok, na początek lecimy z testem słuchawek Savio Stratus. Jak widzę tutaj po skali, no to poziom głośności jest naprawdę wysoki, więc ten dźwięk powinien być dobrej jakości, wyrazisty, dość głośny. Tak więc stwierdźcie, jak to wypada w praktyce. Dodam, że ten dźwięk nie jest w żaden sposób obrobiony, odszumiony, tak więc macie go w stanie surowym. A teraz przesiadam się na drugie słuchawki i w tej chwili słyszycie już dźwięk ze słuchawek Savio Nexus. Poziomy głośności są dość podobne. Jakość dźwięku możecie ocenić w tej chwili, porównać z poprzednią próbką, czy tutaj te mikrofony w poszczególnych słuchawkach wypadają podobnie. Ja dodam od siebie w tej chwili taką uwagę, że słuchawki Savio Nexus, te, które mają jeszcze tutaj regulację tych nausznic na boki, przylegają do mojej głowy nieco dokładniej, mam też odrobinę lepsze wygłuszenie. Tak więc jeśli chodzi o komfort, to do takiego średniego rozmiaru głowy myślę, że słuchawki Nexus u mnie zarabiają jeden punkcik więcej. Co prawda Stratusy też są wygodne, ale jeśli chodzi o takie idealne przyleganie tutaj i lepsze wygłuszenie, no to moim zdaniem trochę lepiej wypadły tutaj słuchawki Nexus.
Ok, wracamy do dźwięku z kamery. Jeszcze raz założyłem słuchawki Savio Stratus, żeby Wam tutaj dokładnie powiedzieć, o co chodzi. Słuchawki Nexus, jako że miały te nausznice odginane, dopasowały mi się tak, że dołem nie miałem tutaj żadnej przerwy. Natomiast w przypadku słuchawek Stratus, akurat przy mojej budowie głowy, tutaj dołem robi się taka niewielka wentylacja. No czyli z jednej strony fajnie, ale tak jak mówię, porównuję te słuchawki jeden do jeden i dzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami, więc dla mnie osobiście tutaj słuchawki Nexus wypadły korzystniej. No dobrze, teraz już wszystko wiecie. Jeśli zdecydujecie się na słuchawki Savio, to będzie Wam łatwiej wybrać któryś z tych modeli dzięki temu filmowi. Jeśli się przydał, doceniacie moją pracę, to możecie mnie wesprzeć w bardzo prosty, darmowy sposób. Nie trzeba mi żadnych donate'ów wysyłać. Wystarczy zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, zasubskrybować kanał, ponieważ jak pokazują statystyki, dziewięćdziesiąt procent osób oglądających moje filmy to nie są subskrybenci, a to jest bardzo fajny sposób, żeby wesprzeć twórcę. I ostatnia rzecz, jeśli wyłączycie adblocka, pojawią się jakieś reklamy na moich filmach, to ja dzięki temu zarobię też więcej na swojej pracy, tak więc dziękuję bardzo z góry, pozdrawiam stałych widzów, trzymajcie się.